Michał, gratulacje brązowego medalu, ale zacznijmy od tego, że po półtorarocznej przerwie wróciłeś do Ł K S-u. Czy w klubie według Ciebie coś się zmieniło od tego czasu, poza oczywiście składem?
Oczywiście dużo się zmieniło. Naprawdę klub e, zapracował za półtora roku i muszę powiedzieć, że jest e, bardziej stabilny. E, zmieniło się dużo w, w sztabie, jest dużo więcej ludzi. E, mamy, mamy więcej sprzętu w treningach. Naprawdę klub e, to, że, że występował i w Lidze Mistrzyń, e, skorzystał, skorzystał z tego i, i wygląda to naprawdę teraz e, już na bardzo dobrym poziomie. No i, i klub naprawdę jest stabilny i finansowo, i, i znany w Europie, to znaczy L K S za ostatnie lata zrobił mega postęp.
Za nami trochę szalony sezon. Walczyliśmy na trzech frontach. Graliśmy w Pucharze, w Lidze i dodatkowo jeszcze w Lidze Mistrzyń. Do tego dochodziły problemy spowodowane pandemią, nie tylko zdrowotne, ale też problemy z, na, na przykład z dostępem do profesjonalnej siłowni. Co prawda nie wygraliśmy żadnego wielkiego trofeum, ale wyników w żadnych z rozgrywkach chyba nie musimy się wstydzić.
No ten sezon musimy podsumować pod e, więcej kątami, bo ja przyjechałem tak naprawdę w połowie, a wcześniej jeszcze przed połową sezonu. No i, i na same szczęście ja nie byłem w kwarantannie. Wiem, że, że zespół był dwa razy nawet w kwarantannie. Na, na same szczęście potem, potem już koronawirusu u nas w drużynie nie było. No i muszę powiedzieć, że ten sezon był najdłuższy, jaki mógł być, bo naprawdę rozpoczął bardzo, bardzo w, za wcześnie i, i, i kończył, tak po, możemy powiedzieć, w normalnym terminie regularnym, jak, jak kończy się sezon. A dlatego a, był trudny, był trudny pod względem tym, że naprawdę a, codziennie dziewczyny mówiliśmy i, i pomiędzy sobą jak trenerzy, że musimy uważać, musimy jak najwięcej dać, dać problemy z koronawirusem od, od, od siebie i koncentrować się na siatkówkę. No i to wypaliło naprawdę, nie mieliśmy żadnych problemów, tylko nam brakowało kibiców. Plus do tego, tak jak mówisz, no, z siłownią problem. Od tej pory ja chyba byłem trzy razy na, na Fit Fabrik siłowni i od tej pory jak ja przyjechałem, byliśmy tylko tutaj na hali. No i Wiem, że takich rzeczy nie widać na treningach w meczach, ale, ale jest to dla nas naprawdę utrudnienie. Ta, ta siłownia jest taka, jaka jest. Ta jest tak, chyba tak, tak duża jak tutaj to biuro. No i mamy tam kilka sztang i, i to naprawdę są trudne, trudne warunki do, do pracy. Musieliśmy kombinować w grupach i różnie z tym. No ale taki jest sezon, takie, takie to było i dlatego ten, ten medal pod koniec możemy jeszcze więcej docenić.
To chyba były najtrudniejsze, przynajmniej teoretycznie najtrudniejsze play-offy, które spędziłeś z drużyną. Na początek trafiliśmy na B K S Bielsko-Biała, które dla nas jest dość trudnym przeciwnikiem. Później tradycyjny półfinał z Rzeszowem, gdzie jest zawsze wojna. A na koniec mecze o brązowy medal z świetną Radomką, która zajęła drugie miejsce w fazie zasadniczej. Chyba jednak możemy się cieszyć z, z całego zakończenia tego sezonu.
Musimy się cieszyć, bo graliśmy z Bielskiem naprawdę, naprawdę fajne. Fajnie. Bielsko była drużyna młoda, ale dobrze poukładana i kilka dziewczyn tam, albo te dziewczyny, co tam grają, mają naprawdę papiery do grania, są, są młode i taka Szlagowska, Orwoszowa, to są naprawdę, naprawdę talenty, które mogą gdzieś tam potem występować bardzo wysoko. To znaczy ta drużyna była bardzo mocna. No i nam udało się jak w pucharze z nimi wygrać, tak wygrać z nimi w playoffach. I to był taki moment, <clears throat> ja to zawsze powtarzam, że to jest taki pierwszy krok, że, że ten minimum jakby jest, jest dany, no i idziemy dalej. I to się udało. No, półfinał wystartował z Rzeszowem niesamowicie, ale ja uważam, że, że o, wygrana trzy zero tam nam zrobiło większe kłopoty niż, niż jeśli byśmy tam wygrali, nie wiem, trzy jeden, trzy dwa po, po jakiejś walce i tak dalej. Wygraliśmy tam dosyć łatwo, okej, wszystkie, wszystkie sety na przewagi, ale, ale dosyć łatwo, no i do tej pory ja uważam, że, że kilka dziewczyn w zespole, albo zespół ogólnie, nie poukładał to w głowie najlepiej i, i już liczył na, na finał, co był bardzo duży błąd. Ja od razu po, po tym meczu wygranym w Rzeszowie w szatni powiedziałem, że muszą naprawdę zachować taką zimną krew i nie patrzeć nawet do mediów nigdzie, tylko koncentracja na ten mecz, który będzie tutaj u nas, bo będzie zupełnie inny, będzie trudny. No i tak było. No niestety przegraliśmy trzy zero, Rzeszów zagrał niesamowicie, najlep-, najlepszy, najlepszy mecz zagrał tutaj u nas, nawet ten mecz, ten trzeci w Rzeszowie, Tam grali oni tro, trochę słabiej. No niestety, mieliśmy tam kilka swoich szans, w, szczególnie w czwartym secie, no ale tym razem z Rzeszowem nie udało się. Był, był lepszy, był po fazie zasadniczej na pierwszym miejscu. No i uważam, że, że ta drużyna była bardzo dobrze poukładana i tym, tym razem Rzeszów awansował do, do finału. No i to spowodowało bo to, że, że te pierwsze dwa mecze z Radomką wyglądali tak, jak wyglądali. No, mieliśmy pierwszy set w Radomce rozegrany naprawdę na, niesamowicie na to, że mogliśmy wygrać. Przegraliśmy w końcu, nie, nie byliśmy w stanie zrobić przejścia. No i, i to nam leżało w głowach naprawdę bardzo, bardzo długo. No i, i potem dwa zero u nas i przegraliśmy trzy dwa. To był naprawdę moment, to był cios dla tego zespołu. Wiem, jak, jak wyglądaliśmy w szatni, wiem, wiem jaka była moral tego. To, to, to naprawdę było, było trudne, ale po tym meczu zaryzykowaliśmy. Kilka dziewczyn, muszę powiedzieć, taką, taką ciekawostkę tam nie zrobili tak, jak mali, mieli i mieli trening karny, nawet w dniu wolnym, gdzieś tam o dwudziestej tutaj biegali na półtorej godziny na hali. Naprawdę zaryzykowaliśmy na, na maksa w tym i, i postawiliśmy wszystko na jedną kartę, żeby, żeby oni byli motywowane, żeby, żeby te głowy, powiemy, zresetować i pod innym kątem ustawić e, dziewczyny do tego, do tego kolejnego meczu trudnego. Mieliśmy tam trzy dni, zaryzykowaliśmy. Wiem, ile razy tutaj dziewczyny musieli skoczyć do bloku, ile, ile razy w, w obronie, bo to było to najważniejsze. My te pierwsze dwa mecze przegraliśmy tym, że nie mogliśmy zrobić przejście, ale najgłówniejszy problem było zatrzymanie dwóch zawodniczek i to była Bielica i Honorio, które, które atakowali na dużej, dużej skuteczności i nawet po takich piłkach, gdzie myśmy zagrywali fajnie. No, po, po negatywnym przyjęciu oni mieli siedemdziesiąt procent w ataku i to powiedzieliśmy, że nie można wygrać. Zrobiliśmy jakieś korekcje, dziewczyny uh, uwierzyli tomu, że, że jak będą dyscyplinowane i, i zrobią to, co po nich chcemy, że możemy. I to było od razu widać. siedemdziesiąt procent po negatywnym przyjęciu w drugim meczu, trzydzieści dwa procent po, po negatywnym przyjęciu w tym meczu tutaj wygranym u nas, nawet w tym wygranym trzecim w Radomiu. To są rzeczy, które, które naprawdę duże brawa dla dziewczyn, że temu uwierzyli, że, że mieli tą dyscyplinę i pracowali na tym. W kontrataku wyprowadzaliśmy na, nawet na, na wyższej skuteczności i to wszystko spowodowało to, że tą serię sme zwrócili z dwa zero na trzy dwa.
No właśnie, w tym sezonie nastąpiła zmiana, jeżeli chodzi o te kluczowe mecze o medale.
Grane były do trzech zwycięstw. Czy to jest dobra zmiana? Oczywiście patrząc na wynik, dla nas oczywistą odpowiedzią jest, że tak. Natomiast yy, czy to lepiej, że gramy dłużej o te medale, czy poprzedni system do dwóch zwycięstw był lepszy?
Nie wiem, no oczywiście teraz powiem, że, że, że to było na naszą korzyść, ale, ale wrócę do tego, że ten playoff był bardzo dziwny. Graliśmy pierwsze dwie, ćwierćfinał, graliśmy na dwie zwycięstwa w systemie takim, że graliśmy piątek i następny mecz był dopiero następujący poniedziałek, to, to znaczy dziesięć dni mieliśmy do, do, do kolejnego meczu. To było bardzo dziwne. To samo było praktycznie w, w, w półfinale i potem te najważniejsze mecze, mecze o, o, o złoto i o brązowy medal byli rozegrane co trzeci dzień. Nie wiem, co było, dlaczego te, te, tak, tak to zrobili. No na same szczęście nam to wypaliło. No, my byliśmy, muszę powiedzieć, że nam trochę pomogła w tą e, Liga Mistrzyń i tyle, tyle meczów, które mieliśmy w styczniu i lutym, bo tam praktycznie graliśmy e, e, nawet, nawet cztery mecze w, w tygodniu. E, to znaczy, to nam pomogło. My byliśmy z tego więcej doświadczeni, byliśmy, byliśmy gotowi na to, że, że za dwa dni e, jesteśmy w stanie a, zagrać inaczej, jesteśmy w stanie nastawić się na te, na te mecze inaczej i, i to jest na plus tego, że graliśmy Ligę Mistrzów.